Tylko czterdzieści dwa dni oczekiwania na wizytę u kardiologa. Od takiej informacji, jaką nasza redakcja otrzymała od dyrektora olkuskiego szpitala Michała Michalaka, może urosnąć serce, nawet to chore. Problem w tym, że dane te są optymistyczne tylko dla szpitala i Narodowego Funduszu Zdrowia, bo praktyka pokazuje co innego. Skąd więc się wzięły?
Podaliśmy Pani dane za kwiecień i dane, które my sprawozdajemy do funduszu. To są dane osób oczekujących na pierwszą wizytę u lekarza kardiologa, specjalisty. I dlatego może jakieś rozbieżności są w tym, co mówią czytelnicy, ponieważ ważne jest to, żeby rozgraniczyć, że są wizyty pierwsze i później w kontynuacji leczenia.
O tym szczególe dyrektor Michalak zapomniał, udzielając poprzedniego wywiadu, a rzeczywistość jest całkiem inna. Ludzie, którzy rejestrowali się w poradni kardiologicznej na początku kwietnia, dostali terminy pod koniec grudnia. Kto pojawił się później, nie może zarejestrować się do dwóch lekarzy. Do dwóch kolejnych najbliższy wolny termin to listopad.
Niestety sytuacja w kontynuacji leczenia jest trochę, znaczy powiedzmy szczerze, dużo gorsza. Że my robimy naprawdę dużo, ponieważ my i tak przekraczamy wykonanie kontraktu, który zawarł z, nam, z nami Narodowy Fundusz. Przy, to przekroczenie jest gdzieś około trzydzieści procent. Powiedzmy szczerze, że te trzydzieści procent to jest praca wykonana za darmo.
Szkoda tylko, że nowy szpital ujawnił prawdziwą sytuację zbyt późno, gdy leczący się na stałe pacjenci zaczęli oceniać swoją sytuację przez dane, które z rzeczywistością nie mają wiele wspólnego.
Leczę się od dwa tysiące czwartego roku i terminy były pierw co dwa miesiące do lekarza. Teraz ostatni mój termin, gdzie byłem szóstego kwietnia, następny termin dostałem na trzynastego grudnia. Tyle. Bo to jest... I kiedyś było naprawdę, że były dwa miesiące terminy, później były, zrobiło się trzy, a teraz się zrobiło prawie osiem miesięcy, równe osiem miesięcy.
Tak wygląda prawdziwy obraz olkuskiej poradni kardiologii. Szkoda, że dyrekcja próbowała go wybielić danymi, które z rzeczywistością poważnie chorych ludzi nie mają wiele wspólnego. Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.